Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Słuchasz podcastu Strefy Obfitości Ajurwedy Kasi Kłyż. Ajurweda dla każdego. W otoczeniu dosz, waty, pity, kafy łatwo zapominamy o tak samo ważnych gunach. Guny to są energie czy właściwości, cechy e, przejawiające się w przyrodzie i ludzkim umyśle. Guny występują także jako jakości choćby żywności. Mówi się na przykład, że mięso jest tamasowe, imbir satwiczny, a także określa się w ten sposób zioła. W poprzednim odcinku podcastu wspomniałam o gunie tamas. Dziś natomiast opowiem więcej o radżasie. No, jeśli mowa o umyśle i ajurwedzie, od razu wspomnieć należy właśnie o gunach. Dzisiejszy temat, czyli guna radżas, ma właściwości pasji, działania, akcji, a także nieprzewidywalności. Co to jest radżas? Radżas to mniej więcej wygląda w taki sposób. Radżas pojawia się, kiedy działasz, kiedy jesteś aktywna. To twój radżas. Radżas w wydaniu nieco zaburzonym będzie nasilał cechy związane z zaburzoną pitą, jak na przykład chęć rywalizacji, brak satysfakcji, niezadowolenie ze swojej pozycji, niezadowolenie ze swojego majątku, niezadowolenie z życia, taki brak wdzięczności. I poprzez ten brak satysfakcji osoba w radżasie będzie brnąć dalej i dalej, po więcej i więcej. I tak koło się kręci. Jeśli cechuje Cię typowy radżas, trudno Cię zadowolić, bywa, że żyjesz kosztem innych. E, owszem, cechuje Cię odwaga, e, taka nawet e, dosyć wysoka, natomiast w tym wszystkim pojawia się taka zawiść. E, niby chcesz dobrze wypaść, ale w sercu non-stop czujesz to niezadowolenie. I to y, dalej może Cię wprowadzać w ten podły nastrój. Rozumiesz? Pewnie nieraz spotkałaś się z tym, że starasz się, działasz, ale nie wynika to z serca, a bardziej z tego, że chcesz widzieć korzyść. I jeżeli taki mechanizm się u Ciebie pojawia, prawdopodobnie jesteś w energii radżasu. Nie jest to oczywiście rzecz negatywna. Posłuchaj dalej podcastu, to dowiesz się, co z tym zrobić. Taki mocny radżas objawia się arogancją, takim niepokojem. Bywa, że osoby mocno radżasowe są bardzo rozżalone, są także zalęknione, martwią się tym, co będzie jutro i co to w ogóle się wydarzy, prawda? No, nie jest to taki dosyć przyjemny stan, kiedy te myśli następują kolejno po sobie i są częste.
Radżas, osoby o typie radżasowym, takim mocno radżasowym, nawet zaburzonym radżasem, często nie panują nad sobą. Brakuje im kontroli nad sobą i często mają wyrzuty sumienia poprzez to, jak się zachowują wobec innych. Niestety nie za bardzo umieją to zmienić, a jak zmieniają, to albo jest już za późno, albo po prostu nie ma na to przestrzeni. Radżas, jako że jest działaniem, ma również swoje dobre strony. To nie jest tak, że guny mają tylko złe strony, prawda? I tylko ta satwa jest. Oczywiście tylko satwa jest tą satwą, tą guną, która, do której dąży się w ajurwedzie, absolutnie. Natomiast bez tamasu nie spałabyś, albo bez radżasów no nie byłabyś aktywna, prawda? W związku z tym, że celem ajurwedy jest to, aby poprzez dietę, styl życia, odpowiednia, odpowiednie zażywanie ziół oraz czysty umysł żyć w satwie, musimy włączyć jakąś aktywność, by te wszystkie czynności wykonać. I ta aktywność również ma cechy radżasu. Natomiast jeżeli ta aktywność idzie w kierunku satwy, to jest w porządku. Natomiast jeśli ta aktywność idzie w kierunku tamasu albo pozostaje w radżasie, no to nasze życie przypomina poligon. Hmm. I jak, jak to jest, żeby dowiedzieć, doświadczyć, dowiedzieć się tego, doświadczyć tego, że radżas mamy na właściwym poziomie? No jeśli Twoje mm, życie jest zgodne z rytmem swoim, z tym rytmem naturalnym, jeśli podejmujesz ćwiczenia jogi, podejmujesz praktykę pranayamy, no i różne inne dobroczynne aktywności, jeżeli aktywnie pracujesz ze swoimi przekonaniami, umysłem, emocjami, aby nieść faktycznie dobro i czystość, jeśli jesteś tym wszystkim systematyczna, regularnie wykonujesz swoje obowiązki, jest to działanie radżasowe w kierunku satwy. I to jest w porządku i to przyniesie Ci na pewno dużo dobrego. Musisz jednak pamiętać, żeby w tym wszystkim nie złapać się ze swoim ego. Osoby, które dążą do samorozwoju, bardzo często połykają, ja to nazywam własny ogon, i em, popadają w pewnego rodzaju samozachwyt, prawda? Czyli osoba, czy ja nad sobą pracuję, a ty nie, ty jesteś ten zły. To nie jest styl życia satwiczny. Styl życia satwiczny zawsze ma otwarte serce. Osoba satwiczna ma otwarte serce. I żeby dążyć tym naszym radżasem ku satwie, pracujmy z tymi przekonaniami, które sprawiają właśnie, że pojawia się w nas taka pycha, ponieważ pycha to też cecha radżasu.
Jak wygląda kwestia tej guny radżas w diecie? No, dieta radżasowa to dieta nacechowana ostrymi warzywami, na przykład cebulą, czosnkiem, porem, prawda, kawą, herbatą, alkoholem też, przetworzoną żywnością, mrożoną, taką z puszek, a także mięsem. Jeśli chcesz faktycznie ten radżas zminimalizować i dojść do satwy, prowadzić go w dobrym kierunku, wyeliminuj z diety te produkty, które wymieniłam. Skup się na świeżych warzywach, owocach, oczywiście przygotowanych w taki sposób, jaka jest Twoja dosza. Natomiast niech one będą świeże przed przygotowaniem, nie z puszki ani nie z mrożonek. Białko czerp głównie ze strączków, dobrej jakości nabiału. Unikaj mięsa, ponieważ mięso ma gunę, jest nacechowane guną tamas i no, chcąc nie chcąc, możemy tutaj um, tę gunę tamas niepotrzebnie podnieść. Jeśli chcesz, aby Twój radżas nieco się uspokoił, codziennie rano i wieczorem postaraj się wymienić pięć rzeczy, które Cię w życiu zadowalają, zwłaszcza jeśli to zrobisz przed snem. Wykonuj tę praktykę codziennie, zobaczysz już efekty po jednym tygodniu. Unikaj też nadmiaru rozrywek. Jeśli lubisz posłuchać muzyki, okej, słuchaj jak najbardziej, natomiast niech te rozrywki będą nieco spokojniejsze. Zmniejsz aktywności, które nie przynoszą Tobie korzyści osobistych również, czyli takich, które podejmujesz dla kogoś. To też wyzwala w nas coś takiego jak niechęć do siebie, ponieważ jeśli coś robimy z niechęcią i bez przekonania, niestety nie jest to dobre. Od czasu do czasu po prostu sobie coś pośpiewaj, zatańcz, bądź intonuj mantrę, pobądź ze sobą. Zobaczysz, że przyjdą do Ciebie myśli, które być może podpowiedzą Ci z głębi serca, co należy zrobić, jak należy poprowadzić pewne działania w swoim życiu, aby żyło Ci się po prostu lżej. Bardzo ważną rzeczą jest to, żebyś zawsze siebie akceptowała. Niezależnie od tego, co robisz, co powiedziałaś do męża, dziecka, koleżanki, czy coś zrobiłaś w pracy, akceptuj to, ponieważ to się już stało. Jest jak jest, a ta akceptacja obecna jest jedynym możliwym punktem wyjścia. Jeśli nie zaakceptujesz stanu obecnego, nie będziesz mogła z niego się odbić, ponieważ nie jest on stabilny i wyskoczyć dalej i żyć e, życiem, które, którym chciałabyś żyć. Nie możesz e, rozpoczynać zmian bez akceptacji stanu obecnego. Pamiętaj o tym.
W kolejnym odcinku podcastu będziemy mówić, będę mówiła o gunie sattva. Dziś był Radżas, w poprzednim odcinku był Tamas. Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie tego podcastu. Mam nadzieję, że informacje okazały się przydatne. Proszę, abyś udostępniła to nagranie, bo być może wspomożesz kogoś w procesie przemian, a być może ktoś potrzebuje właśnie tych informacji, aby wspomóc, wspomóc siebie w czasie pracy nad sobą. Mówiła do Ciebie Kasia Kłyż, bardzo Ci dziękuję.